Jak Państwo wiecie, bo już to jest chyba, zdaje się, w mediach, ja rano o tym rozmawiałem z panem ministrem Bodnarem, wpłynął już do Sejmu wniosek w sprawie uchylenia immunitetu pana Mariusza Błaszczaka. To jest wniosek dotyczący ujawnienia założeń planu Warta, co już wielokrotnie też w mediach było podnoszone. Ten wniosek składa się, jak poinformował mnie pan minister Bodnar, z dwóch części. Jest część niejawna i część klauzulowana do klauzuli tajne, co oznacza, że i komisja, i Sejm będzie musiał rozpoznawać ten wniosek w trybie klauzulowanym. Rozumiem, że to nie będzie też dla nas żaden techniczny problem, tylko będziemy musieli po prostu tak ułożyć pracę Sejmu, żeby, jak Państwo wiecie, to jest dość duże zamieszanie, przygotować to na początek któregoś pewnie posiedzenia marcowego, bo to chyba tak będzie, i być gotowymi do takiego głosowania.
Mariusz Błaszczak na rzecz kampanii wyborczej wyjął te plany, wyjął część z kontekstu i przekazał to w spocie wyborczym Prawa i Sprawiedliwości. Nie wiem, czy można zrobić coś bardziej haniebnego wtedy, jeżeli się jest ministrem obrony narodowej, bo to jest dokładnie zaprzeczenie bycia ministrem obrony narodowej, działalność ministra Błaszczaka i ujawnienie części planów obronnych Warta wyrwanych z kontekstu.
Samo przyspieszenie prokuratury jest dość zauważalne. Z czego wynika?
No, od początku mówiliśmy, że wszystkie te sprawy, które dotyczą odpowiedzialności PiS-u, muszą być prowadzone po prostu zgodnie z literą prawa. Ja sam wiem, bo prowadziłem temat, który dotyczył Antoniego Macierewicza. Przejrzenie tych materiałów, analiza tych materiałów, napisanie raportu grupie 20 osób zajęło 9 miesięcy. Setki godzin każdego z tych ludzi, każdego z tych ekspertów. I dzisiaj prokuratura dochodzi do takiego momentu, kiedy wiele z tych śledztw, wiele z tych spraw dochodzi do krańca, kiedy można złożyć akt oskarżenia do sądu, kiedy można postawić zarzuty. I jeżeli ktoś naprawdę z PiS-u myślał, że uniknie odpowiedzialności tylko dlatego, że mija kolejny miesiąc i w jego sprawie według niego nic się nie dzieje, no to dzisiaj myślę wielu z nich jest zaskoczonych. Kwestia uchylenia immunitetu dla Mariusza Błaszczaka to jest kwestia bardzo, bardzo ważna. Myślę, że wielu polskich obywateli czeka też na kolejne decyzje prokuratury, między innymi w sprawie Antoniego Macierewicza, w sprawie innych ludzi, którzy dopuszczali się czynów naprawdę haniebnych z punktu widzenia polskiej armii.
Dla pana premiera Błaszczaka.
No, proszę Państwa, trwa akcja czysto polityczna, nic z prawem nie mająca wspólnego. Pan premier Błaszczak miał prawo, pełne prawo do odtajnienia tych kompromitujących materiałów i Po prostu robienie z tego sprawy karnej no jest tylko i wyłącznie aktem politycznym o skandalicznym i kryminalnym charakterze.
Ale to były tajne dokumenty strategiczne.
No ale proszę Państwa, no tym, kto ma prawo je odtajnić, jest właśnie minister obrony.
Czyli miał prawo
Panie
No,
według pana.
prezesie, dokumenty oklauzulowane ściśle tajne, tajne z planowania operacyjnego, planu użycia sił zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej Warta.
oczywiście, że miał prawo.
I tutaj mowa jest o tym, że działał pan premier na szkodę państwa polskiego, ujawniając te treści dokumentów.
Proszę Panią, znaczy na szkodę obozu politycznego, który można określić jako obóz zdrady narodowej, to rzeczywiście działał, natomiast na szkodę państwa polskiego nie działał, wręcz przeciwnie, działał w interesie państwa polskiego.
No ale są inne kraje, panie prezesie, które tylko czekają na ujawnianie takich strategicznych dokumentów polskich.
Wie pani, no proszę nie opowiadać tutaj bajek, te inne kraje doskonale wiedziały, jakie są plany. Pod tym względem, proszę Państwa, to koniec.
A z punktu widzenia globalnego, panie prezesie, to wszystko, co robi ostatnio prokuratura, no bo i w sprawie pana premiera Morawieckiego, i w sprawie pana Sasina, i w sprawie pana Błaszczaka właśnie.
Dziękuję bardzo.
Jak pan to wszystko ocenia?
To też akcja przedwyborcza, mająca w istocie charakter czysto polityczny, czyli wykraczająca poza ramy prawa, łamiąca wobec tego konstytucję. I mam nadzieję, że to zostanie podsumowane w stosownym czasie przez sądy. A jakie będą wyroki, no to już należy do sędziów, a nie do mnie.
Panie, zrzeknie się pan, panie przewodniczący?
Miłego dnia. Miłego dnia. Nie, nie.
Dlaczego nie?
Ja służę Polakom, ale w związku z tym, no ale dlatego, że ta władza próbuje represjonować opozycję.
Ale przecież pan jest niewinny, no to czemu ma się pan nie zrzec?
Więc dlatego, żebyście państwo mogli usłyszeć mój punkt widzenia, mieszkańcy Polski Wschodniej zostali oddani za czasów pierwszego Donalda Tuska pod okupację rosyjską, jeżeli doszłoby do wojny. Teraz nie mogą już do tego wrócić. Nie mogą znowu ustanowić obrony na Wiśle. Musi być broniona Polska na granicach. I to jest ta zmiana, którą wprowadziliśmy, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość.
No ale jak pan ujawnił strategiczny dokument?
To jest historyczny dokument. To jest historyczny dokument. Teraz obrona Polski jest na granicach. Wtedy była na linii Wisły. Wtedy za rządów koalicji PO-PSL.
Ale było objęte tajemnicą wtedy, kiedy pan to ujawnił.
No, kiedy ujawniłem, a więc nie były objęte tajemnicą.
Nadzór polityczny.
Dokumenty historyczne ujawniłem, żeby pokazać odpowiedź dla tych, którzy pytali. Pytali ludzie na wschodzie, dlaczego likwidowali za pierwszego Tuska jednostki wojskowe. No dlatego, że chcieli oddać pół Polski pod okupację rosyjską. Wszystkiego dobrego.
Zrzeknie się pan immunitetu w takim razie?
Się zrzekał immunitetu, żeby pokazać, żeby mieć możliwość pokazania opinii publicznej tego, kim w istocie jest władza Donalda Tuska.
No ale to przed sądem by pan mógł to pokazać i udowodnić swoją niewinność, jeżeli pan tak uważa, że jest pan
Do skutku będą losowali sędziego, który będzie skazywał. Przecież oni procesy polityczne przygotowują.
No mają dobre wzorce w tej sprawie, panie przewodniczący.
Procesów politycznych nie było, teraz będą.
No nie było.
Demokracja walcząca wymaga tego, żeby były procesy polityczne, dlatego tak losują do skutku tych sędziów.
A kto stworzył taki system, w którym losowano do skutku, panie przewodniczący? Pamięta pan może?
No to właśnie teraz losują do skutku.
A kiedy ten system losowania do skutku został stworzony?
Teraz losują do skutku. System losowania jest dobry, z założenia jest dobry, tylko z tym, że losują do skutku. Próbują odsunąć 1/3 sędziów od orzekania, a w wydziałach karnych odsuwają, szczególnie w Sądzie Okręgowym Warszawskim, odsuwają sędziów niepokornych, zostawiają tylko usłużnych tej władzy. Wszystkiego dobrego.
Płacił pan coś na pana plan?
Wszystkiego dobrego.
Niektórzy mówią, że wisiało to w powietrzu, że to było tak oczywiste odtajnienie tych dokumentów, że to była kwestia czasu, że Mariusz Błaszczak, kolokwialnie mówiąc, się doigra.
Dokładnie tak. Ja pamiętam ten czas z kampanii wyborczej, kiedy pan Błaszczak szafował tymi dokumentami. Wielu polityków wtedy mówiło, że to jest złamanie prawa, to jest przekroczenie uprawnień. Prawo i Sprawiedliwość śmiało nam się w twarz, mówiąc, że co my tam gadamy. Dlaczego? Dlatego, że myśleli, że wygrają wybory. I gdyby wygrali wybory, pewnie nie byłoby żadnego tematu. Wybory przegrali i teraz wychodzi czas rozliczenia odpowiedzialności. Pan Mariusz Błaszczak będzie musiał zmierzyć się z zarzutami prokuratury, najpierw na komisji regulaminowej, później na sali plenarnej, a docelowo w prokuraturze i później, mam nadzieję, z niezawisłym sądem, bo nie ma chyba wątpliwości. Immunitet będzie uchylony. Ja nie mam żadnych złudzeń. Ja i cała lewica będziemy głosować za uchyleniem immunitetu.
Interes partyjny wziął górę wtedy nad interesem Polski, bezpieczeństwem Polski, aż trudno sobie wyobrazić, bo to przecież działanie ministra obrony narodowej.
Ale Prawo i Sprawiedliwość, Jarosław Kaczyński dali taki prykaz. Macie robić absolutnie wszystko, żebyśmy wygrali wybory. Jak Błaszczak miał odtajnić, odtajniał. Jak ktoś miał organizować pikniki, robił pikniki. Jak mieli dawać kasę na kampanię ze spółek Skarbu Państwa, dawali kasę ze spółek Skarbu Państwa. Oni naprawdę postawili wszystko na jedną kartę, zagrali wa-bank i przegrali. I teraz wszystko się to mści. Jarosław Kaczyński wydawał polecenia z tylnego siedzenia, a Błaszczak, Ziobro, Morawiecki, Macierewicz, oni będą ponosić odpowiedzialność.
Wówczas Mariusz Błaszczak odtajnił dokumenty z roku 2011. Już wtedy byliśmy w sojuszu NATO. To nie była tylko wschodnia flanka naszego kraju, ale wschodnia flanka NATO. Zastanawiam się, jak sojusznicy mogli zareagować na taką sytuację, że aktualny minister obrony narodowej upublicznia, jak NATO chciało się bronić kilkanaście lat wstecz.
Myślę, że sojusznicy dzisiaj mają pełne przekonanie, że dzisiaj szefem MON-u jest profesjonalista, dzisiaj na czele rządu stoi profesjonalista i koalicja 15 października to odpowiedzialni ludzie z odpowiedzialnych ugrupowań politycznych. I cieszą się, że tacy ludzie jak Błaszczak nie pełnią już tak ważnych funkcji wicepremiera i szefa Obrony Narodowej. To jest najlepsza informacja. Natomiast za to, co było, myślę, że każdy wyrabia sobie pogląd, a Błaszczak będzie ponosił odpowiedzialność.
Za pośrednictwem TVP Info apeluję do pana prokuratora generalnego, proszę mnie też przesłuchać w tej sprawie, bo ja wielokrotnie mówiłem, tak jak wszyscy Polacy, którzy mieszkają po tamtej stronie Wisły, a Lubelszczyzna jest po tamtej stronie Wisły, wielokrotnie ujawnialiśmy to skandaliczne plany ówczesnej władzy obrony Polski na linii Wisła, bo to nam, Polakom mieszkającym na wschodzie, jest po prostu chodzeniem po głowie. Więc jeżeli ktoś chce ścigać Mariusza Błaszczaka za to, że mówił o haniebnych planach obrony Polski na linii Wisła, to proszę mnie też ścigać i wszystkich tych, którzy mieszkają z tamtej strony Wisły, dlatego że wszyscy tam o tym mówili i wszyscy ujawniali te plany, więc niech nie będzie śmieszny pan Bodnar, tylko niech się puknie w głowę.
Prawo znaczy prawo, a sprawiedliwość sprawiedliwość. Ci, którzy ujawniają naprawdę strategiczne z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa dokumenty w celach politycznych, stricte tylko po to, żeby wygrać wybory, są po prostu albo nieświadomi, albo bezceremonialnie głupi. Tylko jeżeli to naraża na szwank bezpieczeństwo państwa, to wymaga reakcji i wymaga tego, by zostali pociągnięci do odpowiedzialności.